Cześć, witajcie, z tej strony R@dosny, a to jest kolejny odcinek i w zasadzie to jest taki króciutki poradnik dla graczy League of Legends, którzy chcą sprawdzić swoje M M R. Jak wiadomo, M M R to jest takie ukryte ELO, które świadczy o tym, no o dodawaniu jakby L P do dywizji, tak? O tym, jak gramy i tak dalej i tak dalej, prawda? I niektórzy mają trudności, żeby sprawdzić swoje ukryte ELO, czyli tak zwane M M R. No i właśnie dlatego powstała taka specjalna strona, którą wam teraz właśnie pokażę. No to to jest, y, o p kropka g g ukośnik M M R. To podam w opisie. Y, na początku możecie mieć, y, pytanie o region. To sobie tam wybierzcie swój, na przykład na jakim gracie. Ja gram na y, Eune, czyli to jest, y, y, Nordic i East chyba, z tego co mi się wydaje. No i tak, tutaj mamy Enter the Summoner Name. No i tutaj wpisujemy nazwę swojego przywoływacza. Ja wpiszę. No i klikamy Get M M R. Trzeba chwileczkę poczekać. No i proszę bardzo. Oto właśnie jest nasze M M R. <laughs> Nie patrzcie proszę na mój, mój, mój jakby wynik, bo jestem nobem, tak? Silver pięć, zero L P w ogóle. Nie no, miałem, miałem dziewięćdziesiąt L P, ale spadłem ostatnio. Coś mi skill odebrało i... A, ale dobra, to miał być poradnik. No i na przykład dla, przyku-, dla przykładu mój kolega Dracorix. No i proszę bardzo, zobaczycie teraz. Try again, do... O, co jest? Loading Dracorix. No dobrze napisałem, no. No, proszę bardzo, Dracorix tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dwa. Yy, to jest jego wynik w ukrytym ELO. Platyna cztery osiem L P. No, słabo, według mnie bardzo słabo. Taka ciota. <laughs> Dobra, zresztą, co ja wam będę tutaj więcej mówił. Jeżeli się podobało, to możecie dać łapeczkę w górę i subować mój... O, patrzcie tutaj, to, to jest... Możecie subować mój kanał. E, tu macie taki... E, ups, nie mam tego przycisku, ale tutaj, tutaj, o, w tym miejscu powinien się znajdować przycisk subskrybuj, tak jest. Tu powinien się znajdować przycisk, tak więc dzięki za oglądnięcie. Siemano!